Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. A dzisiaj sprawdzimy sobie, co ludzie zaoferują za mojego Titanic Sketchcata, który na dzisiejszy moment jest warty dwanaście bilionów gemów. No i liczę, że oferty za niego będą naprawdę ciekawe. Więc bez przedłużania, kolego, tutaj strzel łapeczki w górę i subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A my sobie zrobimy coś innego na start, a mianowicie wylosujemy zwycięzcę konkursu, więc w sumie macie go teraz na ekranie. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i idziemy wysłać ci nagrodę. Gdzie tu mamy komputerka, gdzie tu jest komputer? No i jest, dziewięćdziesiąty piąty level, huge komputer, zaznaczamy, wpisujemy nick. No i nagroda leci wprost do ciebie, gratuluję, wariacik. A my już nie gadamy, tylko idziemy sprawdzać te oferty za Titanica. No i dobra, dopiero wbiłem na trading i już mamy ofertę. Okej, zobaczmy, co tutaj dostajemy za cudownego Sketchcata. No nie no, on jest dalej przepiękny, dalej będę tak ciągle gadał. No bo tak jak mówiłem, to jest takie top trzy mój ulubiony Titanic pod względem wyglądu. Dobra, let's go, pierwsza owka, mamy huge pety, mamy dużo huge petów. Ale czy będą wartością podobną do tego Titanica? Przypomnę, ten Titanic dwanaście bilionów gemów. A ziomeczek oferuje nam dwa biliony gemów. Troszeczkę mu tutaj brakuje. Niedużo, ale brakuje. Ale bądź co bądź, bardzo dziękuję ci za ofertę, wariacik, i pozdrawiam. No troszkę brakuje ci, troszkę brakuje. Oj, mamy Janek Jan. Jakby ktoś pytał, widzowie, jest to mój widz, mój stalker. Dosłownie chłop od trzech dni mnie ciągle śledzi. No i dobra, dajmy mu się tu wykazać. Zobaczmy. Rap w ogóle tego Titanica wynosi prawie dziesięć bilionów, ale przypomnę, cena to dwanaście. Dobra, zobaczmy. Okej, daję krówkę. Nie, dobra, od razu cancel, bez czekania. Jak daję krówkę, to ja od razu canceluję. Jakby ktoś nie wiedział, nie znoszę krów. Patrzcie w mój ekwipunek, wpisujemy krowa. Nie mam żadnego właśnie peta związanego z krowami. I nigdy nie będę miał, pamiętajcie o tym. Dobra, mamy kolejnego tutaj ziomala. Max Lily, Max Lily, co tutaj ma? Mamy Huge Cosmic Axolotl Rainbow, mamy Safirka elegancko. Ej, mocną ofertę składa ziomek. Dobra, drogie huge są tutaj na pewno. Taki Rich Cat na przykład Rainbow. Ej, Boże, Rainbow Shiny, co ja gadam. Co my z takich drogich huge mamy? Huge Diamond Cata w ogóle ziomek ma osiemset milionów. Tu jest Rich Cat Rainbow, właśnie, tak mi się wydawało, że go widziałem. Tu mamy Super Tigera, który chodzi już po bilion. No to niezły Super Tiger. I co my tu mamy? No osiem bilionów owkę, bardzo mocna, powiem szczerze. Czy coś drogiego jeszcze tutaj mamy, takiego ultra, ultra drogiego? Na pewno mamy jeszcze również Evolved Hellrocka wersji Shiny. No i z takich drogich ja albo jestem ślepy, albo nic więcej nie widzę. Na przykład taki Willow trzysta jeszcze tutaj jest. I skąd on tutaj wziął dziewięć bilionów, bo to mnie ciekawi. Nie no dobra, okej, drogie są te huge, nie będę gadał. No powiem tak, no moim zdaniem jest to mocna oferta, jest to mocna, dziewięć bilionów, plus tutaj ziomek mówi, że niektóre huge mogą być droższe tak naprawdę, tak jak ja mówię, to jest rap, a cena może być inna. No ale czy ja bym się za to zgodził, za takiego Titanica? Chyba raczej nie, ale na razie póki co najlepsza oferta, za którą bardzo mu dziękuję i pozdrawiam cieplutko oczywiście. Bo naprawdę ta oferta była przyzwoita. No ale ja jednak czekam na oferty typu, nie wiem, ktoś tutaj mi da, nie wiem, dziesięć Titaników, nie no, oczywiście żartuję.
Liczę na oferty jakieś, wiecie, troszkę gemów, troszkę drogich huge, troszkę tanich. Może właśnie ten ziomek taką ofertę złoży, zobaczmy. No, jednak nie składa, pyta, czy mam supermagnet. Nie mam, wariacik, nie mam niestety supermagneta. Dobra, tym razem oferta jakiegoś tutaj asasina. Panie asasinie, witam cię bardzo cieplutko, siemano wariacik. Czy masz tu jakąś ofertę za tego tutaj pięknego Titanic? Jo, dobra, mocna oferta. Nie no, przecudowny Titanic Sketchcat, chyba dajemy tutaj ready. Co tu ziomek napisał? Czy podpiszę mu? Nie mam niestety podpisów, byku. Tak samo widzowie, dużo osób pisze mi, czy mu podpiszę. Ja niestety, widzowie, nie mogę podpisywać, bo przypominam, mam dwadzieścia pięć podpisów miesięcznie. Dlatego no średnio jest mi podpisać. Ja tylko na live'ach podpisuję. W sensie, no może nie podpisuję, tylko robię konkursy na podpis i możecie je wygrać. Tylko w taki sposób. Dobra, kolejny ziomek. I co on nam dwa Titaniki daje za naszego? Co jest? Titanic Banana Cat i Titanic Jelly Dragon. Ile w ogóle takie Titaniki są warte, że on dwa oferuje? Wow, no byku, ja tak samo mówię o twoich Titanikach. Jelly Dragona to ja bym przyjął, powiem ci szczerze. Ile taki Jelly Dragon? Sprawdźmy sobie na szybko, bo banan chyba coś około czternaście w ogóle Jelly Dragon, co? Że on jest droższy od Sketchcata, no ja wiem, że on lata i pewnie dlatego. No ale że czternaście to się nie spodziewałem. Dobra, a banana? Banana chyba dychę. Sprawdźmy, banan chyba dychę albo jedenaście. Nie, banan to już w ogóle osiem niecałe. No to banan się niestety kiepsko trzyma z ceną. No ale dobra, jakby to akceptował, to ja chyba dałbym ready, powiem wam szczerze. Aczkolwiek on pyta, co ja chcę. No dobra, nie, to któregoś z nich. No jakby za Jelly Dragona zgodził, to może i bym wytradował. Chociaż nie, dobra, to jest pamiątka. To jest pierwszy Titanic, który dropnąłem w Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dziękuję ci, przyjacielu, za ofertę, bo jest naprawdę mocna. Jeżeli dałby Jelly Dragona, to już w ogóle, ale raczej ciężko byłoby dostać tutaj tego Jelly'ego. No i plus nawet jakbym dostał, to i tak niestety nie dałbym ready. No tak jak mówię, pamiąteczka, pierwszy Titanic w tej grze. Kolejna oferta, zobaczmy co tym razem. Aha, Huge Happy Rock. Nie, chyba dajemy ready z automatu, nie czekamy. Nie, no Kensig, no przepraszam przyjacielu, nie mogę, już to przed chwilą właśnie gadałem. Oho, tym razem mamy ofertę od króla, pan King, dobra, pan King, myślę, że mocną ofertę dam, no i daje mocną Titanic, Mystic, Corgi, Huge. Ile taki Mystic? Mystic chyba osiem dziewięć, ale nie, czekaj, Mystic jest droższy, bo to jest ten właśnie taki diamentowy, jakby go nazwać. Okej, Mystic jedenaście kosztuje i tu ziomek dokładam nam prawie dwa biliony, tak, no bilion coś, czyli tak naprawdę oferuje nam około jedenaście kropka cztery. Ta oferta jest najlepsza, powiem wam aktualnie. No nie licząc przed chwilą tych Titaników, co dostaliśmy, te dwa. No ale raczej wątpię, że dałby ready. No i powiem tak, no fajny. Tylko czemu on ma rap dalej jeden zero siedem? Nikt tego nie kupuje, czy o co tutaj chodzi? Bo każdy Titanic już zmienił swój rap, a ten Mystic stoi w miejscu, bym powiedział. Mamy pandę. Pandy uwielbiam, sami doskonale wiecie czemu. Mamy Doodle Cata, którego muszę sobie kupić, Boss Chest Mimika. No fajna oferta, bardzo dziękuję, bo najlepsza na dzisiaj.
Mystic też jest ładny jako Titanic, więc no naprawdę bardzo fajna oferta i jeszcze raz pozdrowionka. Ziomek chce ze mną trade'a, tu mi pisał, patrzcie w ogóle, jak trade'y dzisiaj wysyłają, co to za dzionek. Dzisiaj piąteczek i mamy Titanic Scary Corgi. No ja się nie dziwię, czemu tak oferty wysyłają, jak ten Titanic Sketchcat jest tak przepiękny, okej. Scary kosztuje dziewiątkę, Rap ma jeden, czyli musiałby tutaj dołożyć, jeżeli się nie mylę, trójkę. Okej, dokłada chyba nawet, ty, no nawet dołożył. I daje mi cenę rapu praktycznie, chyba nawet idealnie. No tak, daje mi cenę rapu, nawet powyżej lekko. Dobra, ta oferta jest póki co na najlepsza. Titanic Scary Corgi dziewięć, plus tutaj właśnie dołożył mi trzy kropka siedem, to daje mi dwanaście kropka siedem za mojego Titanica wartego dwanaście. siedemset milionów byłbym na plus. Więc Mordini, no powiem tak, wygrałeś, wygrałeś, jesteś rekordzistą póki co, dałeś najlepszą ofertę, za którą bardzo dziękuję. Co my jeszcze tak mamy? A, bo on daje parota, parot nie wiadomo, czy ma dobry rap. Chociaż jest to możliwe, no bo to jest ten rzadki parot, ale no jeden przecinek sześć biliona, nie, nie wiadomo, czy nie zawyżony. No ale bądź co bądź, bardzo dziękuję i pozdrowionka. Czy jeszcze jakąś ofertę mamy na dzisiaj tutaj? Czy ktoś nam wysyła? Assassin nam wysyłał, ale chyba żeby podpisać. No dobra, no jest Silver, o, to ta osoba chciała mi tu ofertę złożyć, bo mi tu pisał na czacie. Zobaczmy, zobaczmy, co on tu chce pokazać. Party Dragon w wersji Rainbow, fajnie, jeden przecinek trzydzieści sześć biliona. O i dokłada huge, dokłada huge, zobaczmy. No ma tych huge, nie powiem, że nie. Jest tu już trzy biliony, to jeszcze troszkę musisz dołożyć, wariacik. trzy sześć biliona, w ogóle on dołożył tu chest mimika, czy mi się wydaje? Tak, chest mimik, pięćdziesiąt milionów, okej. cztery biliony, dobra, ile on tych huge w ogóle ma? Jemu się chyba te huge nawet w trade'zie nie zmieszczą, tak mi się wydaje. pięć bilionów i zaraz będzie w ogóle full trade bodajże, jeżeli się nie mylę. Okej, czy to już koniec? To jest jego maksimum, no byczku, powiem ci tak, no dziękuję ci za tą ofertę, ale no, no powiem ci, byku, to nawet nie jest połowa. Więc no troszkę brakuje, nie musisz mnie przepraszać, ja ci bardzo i tak dziękuję za ofertę, bo bardzo dużo ładnych huge, ale jednak troszeczkę tutaj brakuje, troszeczkę, bo troszeczkę, ale jednak braknie. M S Chrisa, M S Chrisa, zobaczmy, tu już dziewczyna, okej, dziewczyna dzisiaj jeszcze nie oferowała nam żadnej rzeczy za Titanica, zobaczmy, może jakieś Titaniki też będą, albo huge oferowane, zobaczmy. Witam, witam bardzo serdecznie. Aha, czy ja mam ofertę za to? No powiem ci tak, myślę, że bez gadania mogę dać ready, bo Monkey Shiny, no zobaczmy, ile kosztuje, ale pewnie z trzydzieści. Zobaczmy, zobaczmy. Nie, no nie jest taki drogi, powiem wam, osiemnaście bilionów. Tak naprawdę jakbym dał sketcha i parę huge, mógłbym go kupić. Myślałem, że on jest droższy. Uznajmy, że to jest oferta, że ona nie pyta, czy ja mam ofertę. Ona oferuje, tak, tak. Daję tutaj Monkey, która jest przecudowna, dziękuję ci za ofertę. Wiadomo, to była oferta, tak, tak. I pozdrawiam cieplutko. No i jeszcze taką jedną ofertę zakończenie chciałbym zobaczyć, chociaż powiem wam, dzisiaj mieliśmy tych ofert dużo i to bardzo ciekawych, to jest najlepsze. Że to nie były słabe oferty, tylko różne, bo były huge, były Titaniki plus huge.
Mieliśmy też różne itemy, nie no. Dzisiaj oferty mi się bardzo podobają z tego sketcha. Dobra, przy okazji, jak czekam na tą ostatnią ofertę, otworzyłbym sobie jedno jajuszko, tak jedno. Mam dużo tych jajek, ale widzowie, nie wiem czy wiecie, ja te jajka zbieram na live z okazji stu tysięcy subów, do których się powoli zbliżamy. I zbieram jajka, mam nadzieję, że uda mi się dozbierać do jakichś, nie wiem, pięciuset sztuk i wtedy zrobimy opening. Dzisiaj póki co otworzę sobie jedno, może akurat Titanic. Ostatnio otworzyłem trzy i był huge, więc spróbujmy. Jedno jajko trzydzieści milionów, tak o, zobaczmy. Shiny Sketch Corgi, okej, nie ma tragedii, on jest chyba warty z osiem milionów gemów. Shiny tak, osiem milionów, tak mi się wydawało właśnie. To do zwrócenia nam się całego jajka brakuje mi jeszcze tylko dwudziestu dwóch, okej, trzydzieści milionów w ogóle te jajka, co to jest za cena? No dobra, mamy ostatnią ofertę, akceptujemy i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Ostatnia oferta na dzisiaj, proszę coś przemocernego. Witam, witam, wszyscy się elegancko witają dzisiaj. Co tu pokażesz nam? Pokaż jakąś ofertę, proszę, tylko nie pisz can you please sign, please, tylko nie to, please, tylko nie to. Yy, ziomek chyba zasnął, dobra, jednak nie zasnął. Mamy tu Titanic Jolly Cata, sto milionów gemów i Huge Grim Reaper Golden. Ej, ciekawa oferta na zakończenie. W ogóle czemu ziomek oferuje mi Jolly? A Jolly to nie jest pierwszy Titanic i on nie jest ultra drogi? Sprawdźmy Jolly. dwanaście bilionów tylko? Ej, dobra, przecież to jest pierwszy Titanic w grze. No to ziomek oferuje mi dosłownie chyba rap. No niecałe dwanaście, bo kosztuje jedenaście i pół. Tu mi dokłada czterysta i tu stówę. No dobra, daje mi rap za rap. dwanaście bilionów za dwanaście bilionów, ale w ogóle co jest? Że Titanic Sketch Cat jest warty tyle, co pierwszy Titanic z Pet Sim X-a, jeszcze przypominam. Pierwszy Titanic, jaki powstał. Więc no, myślę, że bardzo ciekawa oferta za zakończenie. No nie spodziewałem się, że Jolly jest taki tani, więc dowiedziałem się przy okazji ciekawostki. No i również bardzo dziękuję przyjacielowi za ofertę, bo jest fajna. Jeszcze mamy jakiś podpisik tutaj. Nie no, jest fajna oferta, nie powiem, że nie. Gdyby nie to, że ten sketch, no to jest jeden z moich ulubionych, może nawet bym pokusił się o akcepta. Ale póki co daję tu cancela. Jeszcze jedna oferta, okej, zobaczmy ją sobie. Jeszcze Jamal tutaj nam składa, więc zobaczmy. Ostateczna taka oferta na dzisiaj. mister Drover. Offer on, dajesz, dajesz, show me, show me. Aksolocik, ej, dzisiaj dużo Titaników mamy. Ale on mi składa ofertę, czy pyta, czy mam ofertę? Redeemed? On to zredeemował? Nie. A ósmy hashtag, okej. No powiem ci, bratku, no niestety nie mam oferty. Sorki, to jest chyba, że to jest twoja oferta, ale ja tu nie mam oferty. Bo Titanic Axolot jest warty osiem. Uznajmy, że hashtag ósmy byłby warty nawet bilion więcej, nawet uznajmy dwa biliony. To jest dziesięć bilionów, więc troszkę by mu brakło, ale hashtag osiem elegancko, panie przyjacielu, elegancko udało ci się wychwycić. Dziękuję ci za ofertę, oficjalnie gasimy trady, żeby nam nie wysyłali. Chociaż nie no, w sumie ja w tej grze nie gaszę trade'ów, za, za dużo tutaj toileta. I wracamy do lobby. W ogóle jakiego lobby? Za dużo toileta, już o tym mówiłem, to jest ten pierwszy world, a nie lobby. No i dobra, tak podsumowując, bardzo ciekawe oferty, przeróżne, bo mieliśmy Titaniki, mieliśmy gemy, mieliśmy huge. No podobały mi się po prostu te oferty za tego właśnie Titanica. No dobra, to na tyle dzisiaj, widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, życzę wam przewspaniałej niedzieli, przewspaniałego dzionka i co, siemanu!